Gostynińskie Centrum Edukacyjne to szkoła zawodowa, która już ponad 50 lat prowadzi działalność na gostynińskim rynku edukacyjnym. Najpierw funkcjonowała jako Szkoła Rzemiosł Budowlanych, potem jako Technikum Budowlane i Zasadnicza Szkoła Zawodowa, a od 2007 roku jako Gostynińskie Centrum Edukacyjne.
Hej Mati, zobaczyłbyś, co się dzieje z moim akumulatorem. Dziś rano nie chciał odpalić.
Dla pięknych dziewczyn zawsze i wszędzie. Dajcie kluczyki, wezmę go na kanał. No problem, już działa. No chłopaki, wszystko przemija i umyka. A moda na chłopaków z technikum samochodowego wciąż nie znika.
Mamo, tato, Malwina, obiad!
Cześć dzieciaki.
Hej.
Jak tam w szkole?
Dobrze.
Poprawiłaś procesy?
Poprawiłam.
A ty dostałaś jedynkę? Nie. To dobrze.
A w ogóle a propos tych procesów, to mamy jutro gotować, nie? I składniki są nam potrzebne.
No to po obiedzie wam tam, dobrze?
Dobrze.
I co tam jeszcze powiecie ciekawego? Co dzisiaj robiliście w szkole?
Miałam dzisiaj kartkówkę zasad.
Żywienia?
Tak.
Bo uczyłaś się wczoraj całą noc.
A jak w pracy, kochanie?
Też dobrze, nie narzekam.
Miałeś ostatnio ważny projekt do skończenia. I jak?
Skończyłam już. Ale pysznie to wygląda.
Starałam się.
Mamo, mamo,
Co to za zupa? Ja chcę więcej.
To spytaj się Patrycji, bo to dzisiaj ona gotowała obiad.
To jest zupa z zielonych ogórków, tablerowana śmietanką, przyprawiona kurkumą, a na danie zasadnicze będzie sztufada wołowa z niespodzianką.
Ale pyszne. Muszę powiedzieć, odkąd Patrycja uczy się w technikum, to człowiekowi miło z pracy wrócić, bo nie wiadomo, jakie pyszności czekają na niego.
Adam, narażasz mi się, twierdzisz, że źle gotuję?
Ależ kochanie, ja tego nie powiedziałem. Ale byś mogła podpatrywać naszą rodzinną panią technik, dopytywać.
No to świetnie, jutro obiad gotuje tata.
Ale kochanie, nie odchodź!
Spoko, tata, pomogę ci. W Gostynińskim Centrum Edukacyjnym można zdobyć zawód technik żywienia i usług gastronomicznych.
Dzień dobry, Gostyńskie Centrum Edukacyjne. Słucham. Tak? Już łączę z panem dyrektorem. Panie dyrektorze, w pilnej sprawie rodzic ucznia dzwoni.
Dziękuję bardzo, proszę.
Andrzej Reder, słucham. W czym mogę pomóc?
Dzień dobry. Jestem właścicielem dużego gospodarstwa rolnego. Chciałbym, aby mój wnuk je przejął, ale żeby je przejąć, trzeba mieć wykształcenie rolnicze. Dzwoniłem już do kilku gostyńskich szkół, ale nic w tym kierunku nie oferują.
Rozumiem, no to świetnie się składa. W Gostyńskim Centrum Edukacyjnym w tym roku rusza nabór do technikum rolniczego, także myślę, że zapewnimy dalsze kształcenie dla pańskiego wnuka.
No dobrze, a co z mieszkaniem, bo wie pan, my mieszkamy daleko, aż w Lubieniu Kujawskim.
O kwestie mieszkaniowe proszę się nie martwić. My zapewniamy również internat z całodziennym wyżywieniem. Po prostu zapraszamy.
No nareszcie coś załatwiłem. Słyszysz, Zośka, Zośka, mamy szkołę dla wnuka.
Do widzenia, do widzenia, do widzenia.
Siemka, co robisz?
Wiesz, zastanawiam się nad wyborem szkoły.
I co, zainteresowało cię coś?
Czytam o odnawialnych źródłach energii, ale nic z tego nie rozumiem.
Ale czego ty tu nie rozumiesz?
Co to znaczy, że energia jest odnawialna?
To znaczy, że energię pozyskujemy z niewyczerpalnych źródeł, na przykład ziemia, słońce, odpady gospodarcze.
Za bardzo skomplikowane.
Ale czego ty tu możesz nie rozumieć? Chodź, pokażę ci. Fotowoltaika to energia pozyskiwana ze słońca.
A jak ją wykorzystać?
Za ich pomocą otrzymujemy ciepło i prąd. Stosowane są nawet, zobacz, w samochodach z napędem hybrydowym.
Ojej, jakie to fajne!
Ale poczekaj, to jeszcze nie wszystko. Energię możemy pozyskiwać ze słońca, z ziemi, z biomasy, z wody, a nawet z wiatru.
A co to jest ta biomasa?
Wykorzystuje produkty i odpady pozostałości z produkcji rolnej.
A o co chodzi z tym wiatrem?
Ale czego ty znowu nie rozumiesz? Chodź, wytłumaczę ci. Ty podmuchaj, a ja ci wytłumaczę. Zobacz, wiatr wieje, a energia pozyskiwana z wiatru za pomocą turbin wiatrowych jest zamieniana w energię elektryczną.
Ojejku, jakie to wszystko ciekawe! Teraz już wiem, jaki zawód wybrać.
To bardzo dobrze. Zobacz, w Gostynińskim Centrum Edukacyjnym otwierają nowy kierunek. Technik odnawialnych źródeł energii.
Wiesz, czas to teraz bardzo ciekawe, można wybrać dowolny zawód i pracować z przyjemnością.
No tak, ale ja od piątego roku życia interesuję się modą. Przebierałam lalki, organizowałam pokazy mody, a moim największym marzeniem jest założenie butiku z modnymi markami polskich firm.
Całkiem niezły pomysł, ale dobrze by było poznać podstawy handlu, rachunkowości i reklamy, aby nie spotkało cię niepowodzenie.
To co mi radzisz?
Myślę, że technikum handlowe w Gostynińskim Centrum Edukacyjnym w tych planach wspomoże cię.
O, świetny pomysł, dziękuję.
Podaj cegłę, zbudujemy nowy dom. Na miarę naszych marzeń dom. Deszcz ustanie, słońce wstanie, wzejdzie nowy plon. Za sprawą naszych serc i rąk. Prostą mamy sprawę, jasny cel. Wszędzie słychać nasz radosny śpiew. Za niedługą chwilę.
Jak tam, pani kierowniczko, może być?
A to co?
Jak to co? Mur, pani kierowniczko.
Mur to na pewno nie jest. Tu się rusza, zaprawy brak, spójny nieprzesunięte, brak wiązań. No coś ty wymurował.
No mur, pani kierowniczko, przecież u nas tsunami to nie ma.
Zobacz. Teraz Spoiny powinny być przewiązane, a mur połączony na zaprawę. I stateczny musi być.
Dla mnie nie było wcale tak źle.
Nikt nie zechce zamieszkać w takim domu, a ciebie z każdej budowy wyrzucą.
A gdzie się tego mogę nauczyć?
To proste. Musisz ukończyć technikum budowlane i zdobyć kwalifikacje, tak jak ja.
To ja lecę złożyć podanie.
Siemanko. Ukończyłam szkołę zawodową o kierunku kucharz. Dostałam staż w restauracji Rusałka i w hotelu Tumski w Płocku. Kiedy zdobędę więcej doświadczenia, wystartuję w programie MasterChef.
Spełniło się moje marzenie. Zdobyłam wiedzę z branży cukierniczej. Idę na staż do państwa Ozdowskich.
Dobrych mechaników nadal potrzeba. Ja po praktykach zostaję w salonie Toyoty w górach koło Płocka.
Cieszę się, że ukończyłam kierunek sprzedawca. Podjęłam pracę w salonie Mojito w galerii handlowej w Płocku.
Fryzjer to zawód z przyszłością. Firma Wella zaprosiła mnie na szkolenie, potem chciałabym być charakteryzatorką na planie filmowym.
A u mnie dobrze. Ukończyłem szkołę o kierunku stolarz, będę pracował w przyszłości w firmie rodzinnej taty, a w przyszłości chciałem założyć tartak. Chodźcie wszyscy, zapraszam Was na przejażdżkę.
Jestem absolwentem Technikum Budowlanego w Gostyninie. Po ukończeniu tej szkoły zacząłem studia na Politechnice Łódzkiej i po ich skończeniu pracuję w dużej budowlanej firmie gostynińskiej.
Dzień dobry, nazywam się Michał Przybyszewski. Jestem absolwentem Technikum Zawodowego w Gostyninie. Od kilku lat z powodzeniem prowadzę własny salon w Płocku. Prowadzę również szkolenia dla fryzjerów w akademiach w całej Polsce. Oprócz tego, że zatrudniam kilku pracowników, mogą u mnie też odbyć praktyki uczniowie szkoły w Gostyninie.
Nazywam się Wiesław Adamski, jestem absolwentem Technikum Budowlanego w Gostyninie, rocznika 1978. Obecnie pracuję w jednostce samorządowej Urzędu Miasta w Gostyninie.
Znajdujemy się w serwisie firmy Izolbe Transport, firmy transportowej zajmującej się transportem krajowym, międzynarodowym, posiadającym w swej flocie pojazdy spełniające najwyższe normy ekologiczne, wyposażone w szereg nowoczesnych systemów wspomagających bezpieczeństwo oraz pracę kierowców.
Dlatego też w przyszłości będziemy potrzebowali wykształconych kierowców oraz mechaników pojazdów samochodowych.
Dzień dobry Państwu. Grzegorz Ambroziak, absolwent Technikum Budowlanego w Gostyninie, matura rocznik 1995. Dzisiaj od zresztą 10 lat burmistrz gminy Żychlin. Poproszony zostałem o to, żeby powiedzieć kilka słów na temat mojej dawnej szkoły średniej. I muszę powiedzieć, że to jest dla mnie wielki sentyment i to jest dla mnie wielkie, bardzo przyjemne wspomnienie z tamtych lat. W jakiś sposób ta szkoła mnie ukształtowała, dała mi podstawy do tego, żeby rzeczywiście się rozwinąć. Zresztą szkoły zawodowe, technika miały to do siebie, że były tymi szkołami pozytywnego wyboru i mam nadzieję, że to teraz znów się zmieni i że uczniowie będą wybierać szkoły zawodowe i będą wybierać technika. A z tamtych lat, no, same fajne wspomnienia. Co prawda profesorowie nas bardzo gonili i wtedy to się wydawało straszne, że jednak nauczyciele wymagają, żeby się uczyć, ale z perspektywy czasu to jest wartość dodana i to jest bardzo ważne. Także jeżeli mam tą sposobność w tej chwili, to chciałem wszystkim swoim profesorom bardzo podziękować za to, że nie odpuszczali, za to, że byli po prostu dla nas ostrzy. Tych nauczycieli pamięta się najlepiej. Także z wielkim sentymentem i z szacunkiem, Szanowni Państwo. Mam nadzieję, że tak jest nadal, że szkoła w Gostyninie trzyma swój wysoki poziom i że wypuszcza fajnych absolwentów, ludzi młodych, mądrych, którzy idą przez życie i osiągają swoje cele.
Szanowni Państwo, siłą Gostyńskiego Centrum Edukacyjnego byli, są i będą nauczyciele. Jego szczególną siłą są nauczyciele absolwenci. Ci, którzy kiedyś tą szkołę ukończyli, a dzisiaj dla niej pracują. Oto oni.